W tym filmie będę nagrywał żart. Posłuchajcie tego. Kościół był w takiej wielkiej dziurze. Była burza i zalewało kościół. Zalało tak, że była wielka kałuża. No i przyjecha, przy, przypłynęła do niego ekipa ratunkowa i zapytała się: uwolnić, uratować pana? Ksiądz po- odpowiedział: nie, Bóg mnie uratuje. Zalało aż po ławki. Przyjechała, przy, przypłynęła ekipa ratunkowa i zapytali się: uratować pana? Ksiądz odpowiedział: nie, Bóg mnie uratuje. Zalało aż po sam krzyż. Przypłynęła ekipa ratunkowa i zapytała się pan księdza, czy uratować pana? Uratujemy pana, tylko niech pan pojedzie, powie, czy chce. On odpowiedział: nie, Bóg mnie uratuje. Ksiądz się utopił, poszedł do nieba i, za, i zapytał się Boga, czemu